Siemano, nagrywam ten film drugi raz, bo się okazało, że nie miałem podpiętego mikrofonu i muszę jeszcze raz to zrobić. Więc zaczynając po kolei chronologicznie, po miniaturce już wiecie, o czym będzie. Więc zaczynając od początku, dla kogo jest trening siłowy? Trening siłowy jest dla każdego. Można by to objąć taką główną informacją, że dla każdego i koniec. Ale rozdzielimy sobie to, co ja mam na myśli, mówiąc dla każdego. Dosłownie dla każdego. Czy ty jesteś osobą, która dopiero chce zacząć coś robić, czy jesteś osobą po wypadku, po kontuzji, wracasz do formy, czy jesteś osobą, która chce zredukować tkankę tłuszczową, czy jesteś osobą, która chce zbudować sylwetkę przy niskim już procencie tkanki tłuszczowej. Jakąkolwiek osobą jesteś, starą, młodą, zaawansowaną w czymkolwiek, jakimkolwiek innym sporcie, czy całkowicie randomową, która dopiero chce zacząć cokolwiek ze sobą robić, bo nigdy wcześniej nic nie robiła, to trening siłowy jest dla Ciebie. Plan treningowy jest robiony po to, aby trening był ustawiony dla Ciebie. Dlatego nieważne, z jakiego Ty etapu zaczynasz, jak jesteś bardzo początkującą osobą lub już w takim wyższym stopniu zaawansowania z uwagi na może jakieś wcześniejsze aktywności fizyczne, zawsze trening siłowy będzie dobrą opcją. Dlatego, że plan treningowy będzie ustawiony pod Twoje możliwości, pod Twoje cele i pod Twoje możliwości. Plan treningowy wraz ze wzrastaniem Twoich możliwości treningowych będzie rozwijał się razem z Tobą. Przynajmniej powinien się rozwijać razem z Tobą, a może nie sam plan treningowy, co trener, który ten plan treningowy będzie pisał. Wraz z Twoim postępem plan treningowy będzie edytował pod nowe adaptacje. Trening siłowy będzie dla osoby, która pracuje za biurkiem, dla osoby, która pracuje fizycznie, dla osoby, którą dotykają bóle, czy to kręgosłupa, kolan, łokci, czegokolwiek. Plan treningowy będzie dla Ciebie z tego względu, że poprzez trening siłowy będziesz równoważyć napięcie sił, napięcie mięśni. Ponieważ z reguły na 99% przypadków wszelkie dolegliwości kostne czy stawowe, kostno-stawowe będą dotykać tego, że nie ma odpowiedniej korelacji pomiędzy tylną a przednią taśmą napięcia mięśni. Stąd właśnie się biorą kontuzje głównie. I równoważąc te siły, to wtedy będziesz odczuwać w końcu spokój i brak dyskomfortu związanego z wykonywaną Twoją pracą, ponieważ zrównoważenie sił będzie prowadzić do tego, że ustaną te dolegliwości i te stany zapalne.
które się pojawiły przez to, że wykonujesz albo jakiś ruch jeden w pracy i jedna część mięśni jest bardziej przypięta, a druga jest za bardzo rozluźniona na przykład. To już jest tam jakieś biomechaniczne, dalej biomechaniczne wstawki, ale nie chcę tutaj za bardzo naukowo opowiadać, chcę, żeby każdy zrozumiał mniej więcej, o co chodzi i dlaczego właśnie tak jest. Więc dla kogo trening siłowy jest? Tak jak powiedziałem, dla każdego. Dla osoby starszej, dla osoby młodszej. Dlatego, że właśnie on zawsze będzie dopasowany do Twoich możliwości. Co daje trening siłowy? Trochę już powiedziałem na wstępie, w pierwszym punkcie o tym, co daje trening siłowy, a daje właśnie tą równowagę napięciową. Co może dawać? To też zależy od tego, co chcesz osiągnąć treningiem. Trening siłowy może być treningiem pod redukcję, a raczej też inaczej. Nie ma treningu na redukcję i na masę. Trening siłowy zawsze będzie dążył do rozbudowy masy mięśniowej. Trening siłowy zawsze powinien być treningiem pod hipertrofię mięśniową, bo im więcej masy mięśniowej, tym szybsza przemiana materii. Przemiana materii nie jest związana z tym, jakim ty jesteś człowiekiem, a tym, i nie jest to związane genetycznie, jest to związane tylko i wyłącznie z tym, co robisz na co dzień. Bo jeżeli ty nie robisz nic, twoja przemiana materii będzie bardzo niska, masy mięśniowej masz bardzo mało, mało ruchu, mało aktywności, czyli jak ta przemiana materii, przemiana metaboliczna ma następować, skoro ty nie masz tego ruchu, masz mało masy mięśniowej. Nasze mięśnie to jest silnik w twoim samochodzie. Im większy silnik, tym więcej paliwa będzie zużywał. Im więcej masy mięśniowej, tym więcej kalorii na dobę twoje ciało będzie zużywać. Dlatego w kontekście redukcji, jako uzupełnienia, cardio jest jak najbardziej spoko. Jakieś sporty walki to są bardzo beztlenowe i energetyczno-żerne treningi, więc pod kątem redukcji bardzo fajnie wspomagają proces redukowania przy treningu siłowym. Aczkolwiek trening siłowy daje Ci tą możliwość, że nie dość, że w ciągu doby poprzez zbudowanie większej masy mięśniowej Twoje ciało całą dobę będzie zużywać więcej energii niż zużywało wcześniej, również po samym treningu siłowym odpowiedni wyrzut hormonów będzie powodował to, że jeszcze przez dobre godzinę, półtorej godziny będziesz na podwyższonym takim spalaniu, na podwyższonej przemianie tej metabolicznej w kontekście tkanki tłuszczowej do energii, którą będziesz wykorzystywać po samym treningu siłowym jeszcze przez dłuższy czas. Także mocny, silny trening siłowy da Tobie nie dość, że może podczas samego treningu siłowego spalisz mniej w godzinę niż w takim konkretnym cardio, To jednak po tym treningu siłowym jeszcze te przemiany metaboliczne będą przez dłuższy czas zachodzić. I jako cardio czy sporty walki spoko są uzupełnieniem do treningu siłowego poza dniem treningowym, siłowym oczywiście. Także robimy to na przemian. Nigdy czy nigdy. Jeżeli jesteś zawodowcem, no to możesz to robić inaczej. Ale jeżeli jesteś osobą zwykłą, która chce po prostu zadbać o siebie, to zawsze będziesz robić raz trening siłowy, a cardio w osobny dzień. Chyba że będzie to duża rozbieżność w czasie, w ciągu dnia, czyli na przykład rano zrobisz trening siłowy, wieczorem zrobisz cardio, tak też może być. Co jeszcze nam daje trening siłowy? Oprócz tego, że redukujemy tkankę tłuszczową, budujemy sylwetkę. Przy tylko i wyłącznie cardio nie zbudujesz sylwetki. Będziesz redukować tkankę tłuszczową do tej masy mięśniowej, którą masz czy miałaś wcześniej, a często nawet przy samej redukcji bez treningu siłowego tracimy również bardzo dużo masy mięśniowej. Tracimy całą masę ciała, a nie tylko tkankę tłuszczową. Więc trening siłowy również pomaga nam nie dość, że utrzymać masę mięśniową, z jaką zaczynaliśmy, to jak widać po moich podopiecznych i po moich doświadczeniach, nie dość, że jesteśmy na redukcji, to nadbudowujemy jeszcze dodatkowo masę mięśniową, co pokazują wyniki testów na maszynie do pomiaru tkanki tłuszczowej, na maszynie do pokazania kompozycji ciała i to się nam po prostu potwierdza. Efekt wizualny potwierdza nam się z wynikiem na papierze czarno na białym, że mimo, że jesteśmy na redukcji, to nasza masa mięśniowa rośnie. Czyli tkanka tłuszczowa procentowo spada, masa mięśniowa procentowo rośnie. Czyli dochodząc do jakiegoś etapu, kiedy już stwierdziliśmy, że spoko, zredukowaliśmy na odpowiedni moment, na odpowiedni poziom tkanki tłuszczowej, odsłania nam się to, co robiliśmy wcześniej podczas treningu siłowego. Czyli dochodząc do celu treningowego, przez cały ten proces nadbudowywaliśmy masy mięśniowej, redukowaliśmy tkankę tłuszczową, czyli wizualnie na koniec końców odsłoniliśmy to, co nam zbudował trening siłowy. A redukcję przeprowadzamy dietą. Tylko i wyłącznie dietą, a nie treningiem. Trening ma nam pomagać, ale jeżeli nie będzie do tego zastosowane odpowiednie żywienie, no za dużo nie zrobimy. Nadbudujemy masy mięśniowej, nadbudujemy, zwiększymy swoją siłę mięśni, ale nie spowodujemy tego, że spalimy tkankę tłuszczową, jeżeli nie będziemy mieli dopasowanego żywienia, albo może nawet nie tyle żywienia, co dopasowanych nawyków żywieniowych W taki sposób, żeby też potem nie wrócić do tego, co było wcześniej. Bo co z tego, że schudniesz teraz, będziesz się katować dietą, ale nie nauczysz się mentalnie zmiany tych nawyków żywieniowych, to po zakończeniu tej diety przytyjesz z powrotem, bo rzucisz się na wszystko, co nie mogłeś czy nie mogłaś wcześniej. Dlatego też przechodząc troszeczkę płynnie do kolejnego punktu, zmiany siebie, czyli trzeci punkt, zmiana siebie, nastawienie i zaufanie do procesu. Czyli w trakcie musimy nauczyć się żywienia i życia z tym żywieniem do końca życia. Bo tu chodzi o mental, o to, co wyciągniesz z tego, dlatego ja też nie jestem zwolennikiem typowych rozpisek dietetycznych, aczkolwiek jeżeli ma komuś to pomóc, to jak najbardziej. Jednakże również z tym, czy tam za tym powinno iść to, abyś miał czy miała świadomość zmiany nawyków żywieniowych. Bo tylko to, i to nie jest tak, że zmiany na chwilę właśnie. To ma być zmiana na całe życie. Jeżeli ty chcesz zmienić swoje życie, to musisz wprowadzić zmiany na całe życie. Czyli musisz nauczyć się tego, jak działa twój organizm. Ale tego możesz się dowiedzieć z moich kursów na stronie www.fabryka-zdrowia-pro. Dalej idziemy. Zmiana siebie. No i zaufanie do tego procesu, tak? Z doświadczenia, gdybym miał tak określić to procentowo. 10% osób, szczerze, może 10% osób ze 100 dojdzie do tego celu i go utrzyma. Niestety. Chciałbym, żeby to było 100%. Ale jeżeli ludzie nie nauczą się zmiany podejścia, a będą oczekiwali tylko wyników i to szybkich, bo oczywiście można mieć bardzo szybkie wyniki, ja też to udowadniam, bo i 30 kilo w 3 miesiące się udało zredukować jednej z moich podopiecznych bez żadnych dopalaczy, żadnych wspomagaczy, niczego. I ilu z tych osób udało się wytrzymać? Czy może nie tyle wytrzymać, zmienić właśnie te nawyki. Większości osób, które przeszły moje kursy i się zastosowały, zostają w tych nawykach i rzeczywiście nie ma tego efektu jojo. Bo to też mówię w kursach, nie ma czegoś takiego jak efekt jojo. Efekt jojo to jest brak nawyków żywieniowych. Bo jeżeli po redukcji takiej bardzo mocnej i bardzo restrykcyjnej diecie rzucisz się na wszystko to, co było przed nią, wróci to, co było. Nie dlatego, że to jest z powietrza, tylko dlatego, że znowu zaczynasz wpierdzielać nie to, co się powinno. Czyli niczego się nie nauczyłeś, nie nauczyłaś tą dietą. Dlatego to jest tak istotne, żeby zmienić siebie i swoją głowę, podejście do tego, co robimy, w jaki sposób robimy, żeby po prostu cieszyć się tym, co wypracujemy do końca życia.
No i oczywiście zaufanie do procesu. Zaufanie do procesu, do trenera to jest też jedna z podstaw. Bo jeżeli ja swojemu podopiecznemu mówię, będzie tak i tak, i to się zawsze sprawdza. Jeżeli mówię tak, jeżeli ty mnie będziesz słuchać i rzeczywiście robić to, co mówię, to tyle i tyle i tyle czasu stracisz tyle kilogramów, tyle i tyle, tyle, za jakiś czas tyle, potem te kilogramy będą stać w miejscu, potem będą rosnąć, bo masa mięśniowa rośnie. Ale sylwetka się będzie zmieniać. To się sprawdza za każdym razem, u każdej osoby, którą prowadzę i mnie słucha. Często jest tak, że te osoby nie słuchają. I tylko udają, że słuchają, a rzeczywiście nie robią tak, jak powinno być. I jest zawód, że nie jest tak, jak mówiłem. Ale nie jest tak, jak mówiłem, tylko z tego względu, że nie robisz tak, jak mówiłem. I tyle. To jest bardzo proste. Z jednej strony nasz organizm jest bardzo skomplikowaną maszyną. Bardzo. Wszystkie procesy fizjologiczne, metabolity, hormony, żywienie, wpływ żywienia na hormony i na odwrót i tak dalej. Wszystko to jest tak skomplikowana rzecz, że to się większości osób nie chce mieścić w głowie. I nie musi, i nie musi. Od tego jest trener, od tego jestem ja, żebym ja to wiedział. I teraz ty musisz sobie zadać pytanie, czy ty będziesz ufać i rzeczywiście będziesz robić tak, jak mówię, czy będziesz na to lać, a potem się dziwić, że nie ma rezultatów. Bo nie ma rezultatów tylko ta osoba, która nie słucha, co mówię. I teraz kolejna rzecz, kolejny temat. Zabawa czy poważna decyzja. Do mnie też przychodzą osoby, które po prostu ćwiczą, bo żeby się poruszać. Nie oczekujemy od tych osób niczego więcej. Przychodzą poruszać się, poćwiczyć, uzyskać trochę tej sprawności fizycznej. Nie oczekujemy żadnych większych przemian. Tylko że to ja wiem od samego początku prowadzenia. Bo jeżeli ja z kimś ustalam cel, to mi zależy ten cel osiągnąć. Jeżeli celem jest tylko się poruszać, spoko, będę pilnował tego, żeby to było robione dobrze, żeby nie stała się krzywda, żeby ten organizm wykonywał to w taki sposób, jak powinien. Ale jeżeli mamy określony cel, to mnie, jak i tobie, a nawet tobie bardziej powinno zależeć na tym, żeby do tego celu dojść. I będą wątpliwości, będzie czas rezygnacji, będzie czas konsternacji, będzie czas taki, że stwierdzisz, nie chce mi się to, ale W tym wszystkim najważniejsze jest to, żeby ten czas przetrwać i po prostu iść. I ja też mówię to swoim klientom. Ja mówię zawsze prawdę. Czyli mówię, mi też się nie chce iść na trening. Mi też się nie chce zrobić treningu. Z czego trening z moimi podopiecznymi to jest godzina. To jest godzina, w której robimy naprawdę zajebistą robotę. Mieścimy się w tej godzinie. Mniej więcej. Zależy też od treningu, ale mniej więcej ta godzina nam spokojnie wystarcza, żeby przeprowadzić cały trening. Według tego planu treningowego, który akurat ten podopieczny ma, tak? U mnie ten trening trwa minimum półtorej godziny treningu, około. Takie niecałe półtorej godziny treningu. Zależy też, jaki to jest trening, bo są 4 treningi u mnie. Mogę powiedzieć jakim systemem, upper, lower, a raczej na odwrót lower, upper. Czyli robię dół, górę, dół, górę. No i to zależy od tego, jaki to jest trening, no to czasem to jest półtorej godziny, czasem godzina coś, czasem troszeczkę więcej niż półtorej, zależy od tego, jakie robię długie przerwy, jak długie są pauzy, ile serii i tak dalej. To jest wszystko skorelowane z tym. Do tego też dochodzi około 20 minut, dobre 20 minut, nawet czasem pół godziny rozgrzewki. Czyli mój trening siłowy od początku do końca trwa niecałe 2 godziny. I mi się nie chce iść robić tego treningu. Mnie się również nie chce. Nie chce mi się od wielu lat. Ale to robię. Robię to dlatego, żeby czuć się ze sobą dobrze. Robię to dla twojej głowy, bo jest to również, też mogę wrócić do punktu drugiego, co daje trening siłowy. Super działa na głowę. Super działa na psychikę. Jeżeli masz jakiś problem, idź, wyrzuć te endorfiny, wyrzuć te hormony i zobacz, jak się będziesz czuć. Tylko że właśnie my to dopiero dostrzegamy już po skończonym treningu. A zanim zaczniemy ten trening robić, tego nie ma. Jest niechęć, lenistwo i tak dalej. Nie chce się. Ale z drugiej strony, jak mam sobie pomyśleć, że co ja będę w tym czasie robił? Oglądał telewizję? Ja nawet nie mam telewizji. Bo nie mamy telewizji, nie potrzebujemy. Nie oglądamy telewizji. Nie ma kupionej telewizji. Nie ma marnowania czasu na to, co tam jest, bo tam nie ma nic mądrego. Jak chcę coś mądrego, to sobie sam wyszukam w internecie. Także dla mnie nie zrobienie tego treningu byłoby zmarnowaniem czasu. Po prostu zmarnowaniem czasu. Więc wolę w tym marnowanym czasie zrobić coś, co będzie skutkowało tym, że tego czasu nie będę marnował, zrobię ten trening. Zamiast oglądać Netflixa czy jakieś telenowele w telewizji, zrobię swój trening. Zamiast scrollować telefon przez 2 godziny, zrobię swój trening.
Wybieram coś lepszego dla siebie na przyszłość. Na przyszłość, która ma mi dać silne, zdrowe ciało, ale nie tylko ciało, bo też umysł. Istnieje wiele badań na ten temat, że chociażby choroby starcze typu demencję, Parkinson i inne rzeczy, które mają związek z układem ruchowym, z układem nerwowym, co powoduje właśnie rozpad połączeń nerwowych, to występuje u osób, które nie pracowały fizycznie lub nie miały żadnej aktywności fizycznej. Trening siłowy daje Ci 70% więcej szansy na to, że nie zachorujesz na demencję i inne choroby układu neurodegeneracyjnego. 70% więcej szansy masz na to, jeżeli będziesz trenować siłowo. Jeżeli będziesz uprawiać aktywność fizyczną. 70%. Nie robiąc tego, masz 70% więcej szansy, że na to zachorujesz. No to ja wolę jednak poćwiczyć, niż później patrzeć na swoją przyszłą żonę i nie wiedzieć, jak się nazywa. Nie wiedzieć, kim jest. Straszne. I tego ja chcę uniknąć swoim treningiem. Zdrowe ciało, silne ciało na długie lata i zdrowy umysł. Zdrowy, świeży umysł, ponieważ trening siłowy powoduje to, że jesteśmy w stanie dobudowywać nowe połączenia neuronowe w naszym mózgu. Niesamowite. Taka rzecz. A tyle robi. Dlatego tak ważny jest trening siłowy. Polecam to każdemu. Pozdrawiam.